Dzisiejsza konferencja padło no, wiele ważnych i wielkich słów, ale proszę powiedzieć, mam wrażenie, że my w tym wszystkim no, nie możemy zapominać o tych elementach społecznych, przy tej całej transformacji, przy nowych ładach i tak dalej, i tak dalej.
Ja myślę, że we wszystkich działaniach najważniejszy jest zawsze człowiek, jego y, sytuacja jego rodziny, y, praca. Znajdujemy się na Śląsku i bardzo dobrze, że tutaj ta konferencja się odbyła w Rudzie Śląskiej, gdzie bije serce Śląska i Polski też, prawda, bo jesteśmy y, tutaj na południu Polski. Uważam, że y, kwestie społeczne, właśnie praca górników to jest rzecz ważna. Uspokoił nas pan minister, że w ramach miksu również będziemy bazowali na węglu kamiennym. Pragnę tutaj zauważyć, że osiemdziesiąt tysięcy górników to, naszych polskich górników to tyle samo, co w Unii Europejskiej pracuje, więc ja myślę, że tutaj nie możemy przede wszystkim zapominać o tym czynniku społecznym i o miejscach pracy dla naszych górników. Cieszę się, że właśnie w miksie energetycznym dalej nasz, nasze bogactwo, jakim jest węgiel kamienny, się znajdzie.
Pamiętamy sytuację, kiedy no, górnicy byli zmuszani do odejść z pracy, potem no, nie tylko te ich kariery, ale też to życie prywatne się rozpadało, bo wzięli odprawy, jedni rozdysponowali nimi tak, nie inaczej i chyba to, co właśnie pani mówi, że człowiek w tym wszystkim jest na, najważniejszy.
Ale ja myślę, że y, oczywiście był taki epizod, ale gospodarność nas, Ślązaków, y, też y, jakby y, nasza śląska cecha to, to właśnie oszczędzanie i też myślę, że y, nawet w trudnym okresie, chociaż takiego nie przewiduję i taki pewno na Śląsku nie nastąpi, y, potrafimy i przyoszczędzić, i jakoś zagospodarować, i przede wszystkim y, utrzymać, uratować to, co najważniejsze, rodzina. Rodzina to y, najważniejsza komórka społeczna i też tutaj wspomnę, że w dobie kryzysu rodziny to najcenniejsza wartość.